Flying to Cambodia. And as the nights pass by, she tried to trace the past. The way he used to look, the way he used to laugh. I guess she'll never know what got inside her soul. She couldn't make it out, just couldn't take it all. He had the saddest eyes a girl had ever seen. He used to cry some nights as though he lived a dream. And as she held him close, he used to search her face as though she knew the truth. Lost inside Cambodia. Flying to Cambodia. When call came through, he said to me home. She had to pack a case and they would make her on the move. But now a year has passed and not a single word. And all the love she knew has disappeared out in the haze. Cambodia.
Witajcie, nie wiem, czy cokolwiek będzie widać, ale witam was w kolejnym odcinku. Dzisiejsza akcja zaczyna się bardzo wcześnie rano, z tego względu, że jedzie do mnie transport z sklepu, w którym zakupiłem bloczki betonowe. Ale zobaczcie, kurde, wszystko napadało śniegu, więc zobaczymy, jak będzie, jakie będą warunki na to, aby tam dojechać, bo sami wiecie, jaka tam jest ten kawałek tej drogi takiej nieciekawej. Ciekawe, czy w ogóle mi teraz jest widać. Tak więc co, ja odśnieżam samochód i jedziemy. Zobaczymy, żeby nie być czasem spóźnionym. Już udało się dojechać. Jesteśmy przed transportem. Ale wam powiem, jest fajna pogoda. Ja lubię taką pogodę, jak jest taki lekki mróz i pada śnieg. To jest kurde, dla mnie to jest raj na ziemi. Zobaczcie, co u brata powstało. Konstrukcja już stoi. Brat już wiechę miał. Także widzicie, działa pełną parą. O, coś nadjeżdża. Ale czy to jest to? Zaraz się przekonamy. O, zajeżdża. Kurde, się udało. Dobra. Także wjeżdża. Kurde, ładny zestawik.
Elegancko. Się udało dojechać, mimo takich warunków. Kurde, luks.
Dobry panu!
Witam, udało się dojechać.
Jo!
Tam gdzie są te bloczki, tam jest wykop i tam w ten wykop będziemy wkładać, co?
Mówię, że przejdziemy, zobaczymy, jo?
Jo.
Żeby...
Bo tu kurde jest trochę tutaj grząsko właśnie, ale tu po prostu trochę ścisną i to inaczej już jest, teraz lepiej, nie? Bo tak jak tu zalewaliśmy ławy, to było tak prawie, że po kolano błota, nie? Jo, ale dowaliło, co?
No.
Tu jest właśnie tak pomarzło. Jo.
Nie, jak nie będzie kolegów, to tu glina jest, czy...
Nie, glina tu nie ma, tu sam piach jest. <laughs> No, także tu...
Żadne słupki nie wystają, nie?
Nie, tu jest, tutaj na rogu jest słupek graniczny. Już mówię gdzie. On jest tu gdzieś. A tu na sąsiada działce trochę mam to składowane. Ale tu gdzieś on jest. Pomału, tu jest, tu. Tutaj, o. Tu jest słupek, nie?
No, musiał tak, tu przodem i...
I jakoś się tu zawinąć, nie? Żyłkę zwinąć?
Nie, to tam nie przeszkadza.
Ale dowaliło.
Nie, to nie było kopane, nie.
Nie, nie, tu jest wszystko richtig twarde, nie?
A w środku tam jest piasek, nie?
Jo.
Jo, tu nie jest rozgarnięte tam gdzieś. Nie, to musiał zobaczyć, jak będziemy tego ściągać.
Nie. Jo, i po kolei będziemy układać sobie do środka, nie?
Bo ja się zastanawiam, a jak ja bym przyczepę z boku zostawił,
No. Aha, i wtedy cofnąć.
wtedy ja dalej podam do tyłu, nie?
No, no by było fajno. No bo by całkiem super. Jo, tu domów się nabudowało, kurde, jeden po drugim.
Jeden po drugim, albo prosto i do tyłu przyczepę tutaj wcisnąć i wtedy ja
No. Bo tak od razu wjechać to taka lipa trochę. Tu jest wszędzie twardo już, nie? Bo tu jest to jedno miejsce takie właśnie, tu jest mokre tylko, nie?
tak się właśnie zastanawiam, czy przodem nie wjechać, tam cofnąć tą przyczepę z boku i wtedy ja sobie tu, ja z przyczepy sięgnę i wtedy to tam do środka ładnie podam, nie?
Jo. No jo, spoko, spoko, spoko.
Dobra.
To wjeżdżamy.
Także widzicie, jest przestawiany zestaw. Zestaw jest wyczepiany po to, aby jak najbliżej podać ładnie te bloczki do tego wykopu. O, automatyczny zaczep, cyk. To jest podstawa każdego transportu, sami wiecie. Kurde, teraz jest ogólnie fajnie wyjechać, wjechać, wyjechać, ale będzie rozładowany. To nie wiem, czy będzie taki miód stąd wyjechać, bo sami wiecie, no ale on ma chyba przedni napęd też, więc on ma na wszystkie osie. Można jeszcze na... A. Ale kurde, pogoda jest piękna. Jak ja uwielbiam taką zdrową pogodę, to jest... A. Tylko że nie idzie pracować w takiej pogodzie. Ale mam nadzieję, że przyjdzie takie okno pogodowe parę dni, tak 2-3 dni i powinny te mury tu już powstać. Belarka powstała na Podlasiu, to co te mury nie mają powstać? Kurde. Ach. Pomarzło wszystko.
Wymarzło, jo.
Dobra, spinamy. Są takie mocniejsze te klamry.
Masz takie słabe, ale to dobre pasy.
Je tu wypiąć z tego? Wyciągnąć czy nie?
Jo, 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 jo.
Wyciągnąć normalnie.
Jo, bo ja muszę pasy sobie zwinąć.
A one są wszystkie twarde, sztywne już. Pomarzło. Oh.
Uważaj z góry na te blachy, nie?
Jo.
Bo to czasami mi na palec jedna spadła.
Jo? Palec czarny.
Nie, czarny nie, ja miałem tylko wyżej, nie?
No.
I tak jakoś klamrę też i tak rękę przytrzymałem i z góry na rękawice.
A.
I ja tak patrzę, krew leci, obcięło palec, nie obcięło. I tak lekko ściągam i przycisnęło, nie?
No. Jo.
No nie jest na razie, ale tam się...
Mi kurde parę lat temu to mi ta płyta betonowa, to 50 na 50, co przyczasnąłem palca tego. To teraz leciutko drasnę i on zaraz czarny jest. No i on też tak inaczej wtedy. Tam też rozpinamy burtę?
Jo, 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 bo ja muszę pasy i blachy.
Aha. Dobra. O.
Gdzie już niedużo śniegu spadło?
Tam trochę mniej jest.
Tu na zawsze więcej, u nas i w tym, i w Koszołkowie. Tam w Szymbarku, tam zawsze nawali od groma. Te pasy zwijać, jak tu zwijać?
Ja mam, ale nie wiem, czy ja pasy zwinę. Klamra zostaje.
Aha.
Ja zaraz zobaczę na przyczepie, niech są tu.
Jo.
Na spokojnie.
Jo.
Bo to różnie bywa, nie?
Jo, masakra.
Mam coś takiego. Wynalazek, ale zobaczymy, jak to na zmarzniętych pasach, bo to będzie pierwszy raz na zmarzniętych pasach.
Aha, jak do węży strażackich. O. I ciach. No kurde, ile czasu zaoszczędzi.
Jo, tylko że jak te pasy właśnie teraz są zmarznięte, to...
Jo.
Ale nie jest tak źle.
I przyniosę tamte. Czy...
Ja tam podejdę, bo ten, no tam położyłem te blachy.
Aha, okej. Jo, to te blachy ściągnę. Bloczki ładne.
No ładnie. Żebyśmy tyle wytrzymali, to te bloczki.
Co?
Żebyśmy tyle wytrzymali, to te bloczki.
Jo. A wczoraj prawie już w ogóle śniegu nie było, nie?
No, wszystko też zniknęło, ale no cicho temperatura ujemna.
Dopadało.
I padało, padało, to...
Ciekawe ile było, bo ja nie spojrzałem, ile stopni jest.
Fu. Ja patrzyłem rano, 3 stopnie.
Za dużego mrozu nie ma.
Nie, duży nie, to zelży w ciągu dnia, to bardziej kapoty i...
Jo. Plesk bodze.
Jo, fles. Ale na to my nic nie poradzimy.
Jo, niestety.
He used to cry so much, I saw he lived a dream. And now she held him close. He used to search her face, and so she knew the truth. Lost inside Cambodia.
Flying to Cambodia. Call came through, he said soon be home. She had to pack a case and they would make her on the moon. But now a year has passed and not a single word. And all the love she knew has disappeared.
No i widzicie, już ostatek, już ostatnia paleta ląduje na ziemi z cementem. Bloczki poukładane, elegancko. Kurde, teraz można murować.
Szef jest zadowolony.
Najważniejsze, nie?
Tak jest.
Kurde, teraz ja miałem małe problemy z baterią, bo mi bateria padła, ale teraz patrzę, że ta bateria się normalnie ładuje. Ja miałem przed chwilą 12%, a mam 17%. Od samego trzymania w ręce chyba się ładuje.
Od ciepła.
Jo. No, była na tym mrozie, to się rozładowało raz, dwa. Także jest okej. Dokończymy materiał w spokoju.
Nic, tylko budować.
Jo.
Oby pogoda dopisała.
Ciekawe jak to będzie. Najważniejsze, teraz najważniejsze, żeby stąd wyjechać.
Zaraz zobaczymy. Damy radę.
Jo, trzeba. O, zimno. A więc teraz chwila prawdy. Zobaczymy, czy się uda wyjechać. Dobra. Patrzymy. Da radę!
Musi dać.
<laughs> O Jezus Maria. Naprawdę, tak sympatycznego rozładunku chyba jeszcze nie było. Chociaż dużo ich nie było. Ale można powiedzieć, że ekipa z tej firmy jest kozak. Także zobaczymy. Fe! On ani nie poczuł! Kurde, a ja się tu martwiłem, że będzie mega wtopa, czy coś będzie co oglądać. Fe. Żadnych emocji, nic. Kurde, widzicie? A myślałem, że będzie co do kręcenia, a to lipka. Teraz ciekawe, czy trafi, ale chyba jest ten dyszel za nisko. On chyba na niego... O. Tak, on jest chyba za nisko. Prosto, prosto albo w drugą nawet. No, o. No jeszcze bardziej, o, jeszcze, no. Do tyłu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. O.
Tak chyba nie ruszy. <laughs> Ale zacisnęło. Jo, bo tak chyba on powinien całkiem na dół spaść? Jo, o, jest dobrze, bo to skoczyło, tu to wskoczy, nie?
Jest, bo tu jest. Jo.
Wtedy. No, to wskoczyło ładnie.
To skoczyło elegancko.
No właśnie najlepiej na hamulcu, nie? Właśnie. Szarpnąć i wtedy to fajnie zaskoczy.
Jo, bo tak.
Kurde, za pierwszym razem. To pasaj jak tata w moma, nie?
Dokładnie.
Jak to człowiek na co dzień robi, to nie ma innej opcji.
Zamknięty małecza ma.
Jo. Paluszkiem po kręgosłupie i druga dziura, nie? <laughs> A Jezus, jo, jak być wariatem, to i królem, nie?
Ty zamiast włosów jest śnieg.
Jo. Kusk ze mną.
No nic, ale ma zama.
Jo.
Niech je miał.
Chcele zema, je zema.
Jo. No i wideo pójdziemy ty tu.
O. Chyba są. Ciekawe, czy teraz ruszy. O, więc właśnie. No, tak samo. Kurde, zadbany sprzęt to i wszędzie pojedzie. Stare powiedzenie się sprawdza wszędzie. Jak dbasz, tak masz. Jak są opony dobre, blokady działają, to wszędzie się wyjedzie. Ale są też takie firmy, które nie dbają o sprzęt i o pracowników, ale tu widzicie, no wszystko da do Z zadbane, że nie ma się do czego doczepić. Profesjonalizm w każdym calu. A teraz idziemy jeszcze tymczasem chwilę zobaczyć na plac budowy. Pokażę wam, co tu żeśmy zrobili z żonką, bo tu z żonką działaliśmy. Chciałem tu coś nagrać, ale zapomniałem kamery. A mówię, a kij tam. Zobaczcie, jest tutaj papa dana. Papa termozgrzewalna. I także jeszcze przed samą papą był dany taki grunt, bo ona jest przygrzana. I był dany grunt, żeby to wszystko ładnie się przykleiło. Jest tutaj co niegdzie pociekło. I tak to właśnie się prezentuje. Teraz tylko czekam na trochę lepszą pogodę i będziemy jechać z tym tematem. O, patrzcie. Kurde. Luksusowo.
Jeszcze raz. Dzięki wielkie, miłego dnia.
Dobra, dziękuję bardzo.
Na razie.
Fajno, że to wszystko szło.
Super, elegancko.
Teraz można tylko czekać na pogodę, nie?
Jo, żeby budować, żeby mrozów nie było, to można już zacząć.
Jo. No i żeby śnieg nie padał, bo to też, kurde, to też nie jest robota, nie?
No jo, jak jest zimno, śnieg, deszcz, to człowieka.
Jo. Ale mam nadzieję, że to teraz przyjdzie parę dni pogody. Także jakoś to się zacznie, nie?
Jak mróz nie będzie duży, to wtedy, bo to ma zelżyć, nie?
No. Jo. Jak mróz tam do 5 stopni, to można śmiało murować, nie?
Jo, no tak, żeby to...
Tylko najgorzej jak to się muruje, to jest tak lipa, ale tak jak to potem wymurowane jest, to tam już tam nie robi, nie? Bo to się da chemii i tyle, nie?
No jo, chemii, żeby to wiązało i...
Jo. A tak to trzeba czekać.
No nic, to najlepszego.
Niestety. Jo, dzięki wzajemnie. To do zobaczenia pewnie.
No może jo.
Jo, bo jeszcze i tak to jeszcze będzie materiałów trochę brane. Dobra, na razie.
Dobra, dzięki.
Także widzicie, jak sympatycznie można dostarczyć materiał. Ja się będę z wami żegnał. No i co? Tam jest moja budowa. Zobaczcie, tam, tam, tam. Tu prawie jesteśmy przy wyjeździe koło mojego brata. Także co? Do następnego odcinka. Jeśli się podoba, łapka w górę. No i do następnego. Cześć.